No i dzień dobry. Dzień dobry, Minecraft dzisiaj. Lecimy dzisiaj party gamesy. Z dwie rundki zrobimy. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. O, już na, już na tego, na rozpoczęciu jestem? No to gites. Już myślałem, że trzeba będzie czekać. Dobra, pierwsza minigierka. Łowienie świnek do studni. Tutaj pokażę moją pewną taktykę. Bo jedna osoba nie wie. Nawet dwie, przepraszam. Tylko... O kurde, super bacon. Ale tu nie ma emocji. Tylko że teraz jakoś nic nie trafiam, widzicie? Tak to jest, jak jest nagranie, to, to, to nagle się nic nie trafia. O, widzicie? To jest taktyka. Mam, mam wrażenie, że Minecraft jest zlagowany strasznie ten serwer. Ej, nic nie mogę wziąć. Nie jest śmieszne. Ej, zlagowany jest serwer. O, jest, coś wpadło. Tak jakbym podwójnie strzelał. Widzicie to? No, strasznie z-, z-, zwolnione jest. Strasznie, ej, strasznie chodzi ta gra. Nie mogę nawet mojej taktyki robić, cholera, bo tu są te super bacony, ja bym je chciał, ale, on, ale to w ogóle nie idzie. Nie, to było okropne, dobra. To minigierkę to w ogóle weźcie to pomińcie. E, a tego nie grałem. Oh shit. Aj, dostałem. A to na, to na kilka żyć jest, okej, dobra. A, rozwaliłem go. Dobra, nice. Nice, nice, to jest strasznie głośna ten, strasznie głośna gierka. Czy on się sam zabił? Nie, ja go rozwaliłem. Dobra, rozwalony.
Gościu jest dobry. Ten, do którego teraz pru, pru, prułem. Cholera. Jest, wygrałem. Boys, easy. Mamy to. Trzy gwiazdki. Tego trybu nie lubię, jest okropny po prostu. Strasznie, strasznie ciężko się tu walczy. Nie wiem, w ogóle czy tymi świniami ja steruję? Chyba te... Tak mało osób jest? Okej. Ała, już zginąłem, no nie. Dobra, trudno. Nie wiem, po prostu tego trybu nie potrafię. Gdzie tam przecież to jest smutne, co tu się dzieje. <laughs> Jeden gościu w ogóle się schował gdzieś. Gdzieś tutaj siedział. A w sumie, ej, to jest taktyka. Jeżeli ci nikt nie zobaczy, możesz się wziąć tak schować i poczekać na ostatnią osobę. Ej, następnym razem to zrobimy, jak będzie ta sama minigierka. Jest, zabił go. Panie i panowie. Pojedynek jeden na jednego. On ucieka tą świnką, ten go goni. Zaczynają się bić. Jest, wygrał. Oli Boy. Oli Boy wygrał, kurde, sześć ma. Ma już sześć. Dobra, co teraz? Strzelają do nas z armat. Powiem wam, że jak się nagrywa, to, to, to idzie dużo gorzej w tego Minecrafta. Okej. Strzelają. Blokiem węgla. Bum. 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 Okej. No, mam nadzieję, mam nadzieję, że to przeżyję. Fuck, nie przeżyłem tego. Cholera, trzeci? No trzeci, no niech będzie, że trzeci, może być. Jest znowu ten Oli Boy, masakra ty. O, tego też nie grałem wcześniej. Make your way through the maze, ale nie wiem, Shift pięć używać, czy... Dobra, nie. Bez shifta. Tam słyszałem pająka w tamtą stronę. Dobra, chyba muszę iść tam, gdzie jest pająk. On mnie goni! Goni mnie. A, pająk nas goni, żeby nas zabić. Cholera.
Jak oni już to ukończyli? Ała. Ała, ała, ała. Pająk mnie goni. To nie tu? Fa. O, trzecie miejsce. Kurde ty. To, to, to jest dobra minigierka. Przepraszam. Ojeju, tej, tej nie lubię. Jedna z gorszych. Nie będę ukrywał. Ja, bo ja to mam taki zapłon po prostu ciulowy, że to jest smutne. Myli mi się, kurde, łopata z kilofem i potem odwrotnie i w ogóle świetnie. Widzicie to? Ach. Oni już zapewne na dole. Nienawidzę tego trybu. Widzicie, o, przełączam sobie tak cały czas pomiędzy tymi rzeczami. Przez co się jakby ten blok odnawia z powrotem, co nie? Ciekawe, czy każdy ma tak samo. Czy każdy ma inaczej. Słyszę, jak ktoś tam, ktoś dirta psuje, bo to jednak najgłośniejsze jest. O, widzicie, już ktoś ukończył, co nie? A ja pewnie jestem jeszcze tak do tyłu. <gasps> Ukończyłem to pierwszy raz! Wow! Ej, pierwszy raz to zrobiłem. Nice. A, co to jest? Tego nie ogarniam w ogóle. Jump to and sneak to go down. Nie ogarniam tego. To jest niby, że, że żeby tego, żeby lecieć w dół, trzeba zrobić sneaka, co nie? No to trzeba, no w takim razie trzeba użyć shifta, co nie? Ale jak użyć shifta, skoro shift zrzuca cię z kurczaka, widzicie? Jestem pierwszy, ale co z tego? Gdzie ja lecę w ogóle? Jak ja jestem pierwszy, ja się pytam. Może trzeba, może trzeba naciskać ten shift cały czas. Cholera, nie ogarniam tego. Jak jeżeli wiecie, to weźcie, napiszcie to w komentarzu.
Nie wiem, po prostu będę leciał. Może zrobimy tak. Chyba się mniej dostaje punktów, jak się nie przelatuje przez te, te kółka. No, szczególnie, że już trzeci jestem, no. Coś w tym jest. Najwidoczniej. Ten gość mnie tutaj przegonił. Widzicie? Ale on, ale, ale on to ogarnia, to nie? On to ogarnia. To jest problem. Trzeci? Trzeci. Nice! Znowu trzeci, kurde, cały czas trzeci jestem. Nieuczciwe. Jungle Jump. W ogóle jak, są jakieś tryby, które w ogóle wcześniej nie miałem, co nie? Jeżeli grałem. Watchdog has banned. O Jezu, ktoś został zbanowany. Parkury lubię, to akurat jest ok. Dobra, drugi. A, bo tam wziąłem tak, wziąłem się na chwilę, zatrzymałem. Chyba shift mi puścił na ten, na, na schodkach. Ten Oli Boy nie zrobił tego. A nie zrobił, zrobił, dobra. Ale nie zrobił tego pierwszy, chodzi o to. Będzie trzeci. Tak, ja jestem drugi, git. To była ósma gierka? Poważnie? Ósma gierka, trzecie miejsce. Ej ludzie, nie jest źle, nie jest źle. Nie jest źle. Mam nadzieję, że zaraz się zacznie z powrotem. Czekamy. Ej, to zajęło dziesięć minut. Te minigierki zajęły dziesięć minut. O kurde. No dobra, zrobimy dwudziestominutowy odcinek. Albo lepiej. Yy, pierwszy parkour. Okej. To lubię akurat. No fajnie, to lubię właśnie. To lubię, powiedziałem. Tak to jest, się gościu wygadał. No widzicie, o. Zawsze początek jest najgorszy. Czy już ktoś to ukończył? Tak, ja to ukończyłem jako pierwszy. Łatwo. Myślałem, że... Myślałem, że po tym jednym upadku to wiecie, będę, do, będę w dupie, a to jednak się udało jeszcze, jeszcze coś osiągnąć. I to nawet bardzo dobrze się udało osiągnąć. Pierwsze miejsce. Tylko teraz pytanie, czy on będzie pierwszy, czy ja będę pierwszy? To jest, że kto ukończył pierwszy, czy... Czy jak to jest? Bo widzę, że gościu ma tutaj ewidentnie... Yy... Widzicie? Jakby oni mnie przegonili w rankingu. Jestem tak jakby trzeci, ale zobaczymy, czy to będzie tak, że... Że oni będą wyżej, czy ja? Nie, no ja, dobra. Czyli liczy się po prostu kto szybciej.
Mamy dobry start, dobry start mamy. Tego trybu strasznie nie lubię, bo tutaj łuk jest zepsuty. Są łuki zepsute. Cholery. Dobra, dwa, dwa kolorki. O Jezu, co tak źle leci. Wow, widzieliście na tyle bloków. Dobrze. To jak zobaczycie sobie na nagraniu prawdopodobnie, że tutaj te strzały nie lecą normalnie. Widzicie? Celuję w żółty, a leci na przykład pomarańczowy. Coś tu jest nie tak. Ło, trafiłem to. Łocie panie, to też trafiłem. Łocie panie, to też trafiłem, to też trafiłem. Ale farciarz. Ale farciarz. Ale to jest głośne. Pierwszy znowu. Ej, dobrze mi idzie, kurde. Przecież trafiłem tak mało tych bloków. Using your move keys. A, znowu te kurczaki, nie ogarniam tego. Jump to go up and sneak to go down. Nie wiem, czy może jakoś inaczej sneakuje. O, widzicie? A może to się puszcza kurczaka i on leci dalej. Jakby. Nie, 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 nie rozumiem. Jakby tej gierki. Nie rozumiem, ale staram się to zrobić. Widać, że kontrolna jakby się przyspiesza. Teraz to w ogóle jestem tak wysoko, że wiecie. Jeszcze w ogóle mnie gdzieś teleportuje. Nie, nie, nie rozumiem tego. Ja nawet nie wiem, jak, ja nawet nie wiem, jak jestem pierwszy. Po prostu lećmy, tak? Póki dobrze idzie. Póki ten wynik jest jakiś sensowny. Byle do mety. O, byle do mety. Dokładnie. Ale to jest głupie. Ja tutaj nie robię nic dobrze, a jednak o. A jednak jestem pierwszy. Widzicie, nic nie, nic nie zrobiłem dobrze, a jednak pierwszy byłem. Jej, poziom dostałem. I też pierwsze miejsce? Pierwsze miejsce też. Kurde, ej ludzie, ty. To jest czwarta gierka. Oni musieliby teraz wszystko ładnie powygrywać. Dobrze idzie, dobrze idzie.
Okej, tutaj niszczą się bloki. Mam nadzieję, że to przeżyję. O, shit, już wygrałem? Ej, no, z kim ja gram? Co, co za, co za kurde ciotki. Czy ja jestem w każdej kategorii, czy ja byłem aktualnie w każdej minigierce pierwszy? O co tutaj chodzi? Aha, tu jakieś zajmowanie powierzchni jajkami. Dobra, dobra, zobaczymy. Ja jestem żółty, okej. Dobra, to rzucamy to wszędzie, gdzie się da. Pewnie teraz, teraz, pewnie teraz będzie na nagraniu słychać moją myszkę wszędzie. Dosłownie. Ten niebieski jest dobry. Niebieski jest dobry, jak nie wiem co. Postarałem się tam gdzieś pod, po kątach porzucać, wiecie? Bo widzicie, że tam ludzie w ogóle nie rzucają, tam jest biało. Jest, znowu jestem pierwszy. Kurde, piąta gierka? Ej, ja jestem w każdej, w każdej gierce byłem pierwszy w takim razie, z tego co obliczyłem. Gdzie nie zadzierajcie ze mną na minigierkach. Wcześniejsza runda to była tylko rozgrzewka. A gonię go, gonię go. Ta mi uciekła. Ona mi ucieka. Wszyscy mi uciekają. Chodź tu. Gościu. Moje punkty. Mamy czterech już. Zastanawiam się, nie, chciałem powiedzieć, że czy, czy ten zestaw minigierek jest zawsze taki sam, ale on nie jest taki sam. Jeszcze jeden strzał w ciebie. Dobra, git. O ty kurde. Chciałeś mnie zabić. Dobra, chyba to wygrałem. Już w sumie nawet nie muszę nikogo zabijać. No. Ej ludzie, ej, <laughs> spróbujemy zrobić tego. Wygrane dosłownie wszystkie gierki. Na trzy punkty. Chociaż to będzie ciężkie. Ojeju, to jest, to jest okropne, nie?
O kurde, trafiłem złotego. Trafiłem T N T. O kurde, ja mam tych punktów już. O kurde, za, za wysoko celuję. Nice! Znowu wygrałem! Ej, ludzie. <laughs> Kurde. I to jest parkour jeszcze. Teraz muszę to wygrać i będzie wszystko, wszystko na złoto. O kurde. Tylko teraz to wygrać, please. No nie. No nie. Ej, ludzie, nie. Nie! Sprint mi się wyłączył. Kurde, ja tak parkour lubię, a coś takiego mi się dzieje. Ajajajajaj. Nie, to nie będzie dobre. Tutaj drugi jak, jak nie wiem co. Nie, pierwszy. Pierwszy. Ej, ludzie, zrobiliśmy to. Flawless Victory. Król minigierek. Tyle wam powiem. Nikomu nie zapłaciłem. Ja. Maksymalna ilość punktów. Więc dzięki ludzie za oglądanie. Flawless Victory było. I do następnego. Siemaneczko.